Hej!
Hejo! Z tej strony Monia i Patrycja.
Patrycja, cześć!
Tak jest podobnie ze mną, ja się bardzo cieszę. A ty się cieszysz, że się ze mną?
Też się bardzo cieszę. Zobacz, dzisiaj będziemy ćwiczyć.
Wow, tak. Yy, dzisiaj będziemy ćwiczyć fitness.
Wow!
Raz i dwa i trzy i cztery. Tak, a jest to gierka, słuchajcie, Fitness Girl, tak, tak dokładnie. I spójrzcie, my już wam pokażemy. Zobaczcie, jak tutaj taka dziewczynka już sobie fajnie podskakuje.
Już tańczy.
Właśnie już się przygotowuje do tego fitnessu.
Rozgrzewa się.
No, rozgrzewa się. Jeśli lubicie fitness, kochani, to zostawcie łapkę w górę, albo jeżeli uprawiacie jakiś sport, to napiszcie nam o tym w komentarzu, prawda?
Koniecznie, napiszcie, co ćwiczycie.
Właśnie.
Sport to zdrowie.
Tak, a my teraz przechodzimy do naszej gierki, kochani, prawda?
Tak, zaczynamy.
Mhm. No. To spójrzcie, już musimy tutaj wejść sobie w to, ten dress up, czyli będziemy ją, słuchajcie, ubierać. To Patty klikamy sobie.
Spójrzcie, mamy tutaj takie w ogóle kolorowe miasto, ale musimy kliknąć chyba ten jeden budynek konkretny.
No, musimy, musimy kliknąć na ten budynek właśnie. No, wow, ale fajowo. To czekamy, bo się coś nam ładuje.
Wow. O, jest już taka dziewczyna.
Wow, ile ciuchów. I ona się może obracać. Zobacz, mamy takie strzałeczki.
Pewnie tak, właśnie próbowałam, ale nie wiem, jak to zrobić.
Aha, to może trzeba pierw ją ubrać. Jak się uśmiecha do nas, widzicie?
Dobra.
To w co ją ubieramy?
Tutaj mamy ciuszki z boku, widzisz?
No, to co ją ubieramy? Tylko postaraj, tylko na, na te kłódki nie można klikać, wiecie?
Wow.
Bo to jest takie zablokowane.
Dobra. Co ci się podoba?
Mi się wszystko, ogólnie wszystko mi się podoba.
<laughs>
Ale skoro ona jest na fitnessie, to chyba trzeba ją jakoś tak... O, ile gwiazdeczek dostałyśmy, wow!
O! Wow! Poczekaj, spróbuję jeszcze jedną kliknąć.
Dobra.
Może tutaj coś z początku.
No. No, dawaj.
Tą miała. Poczekaj.
A to?
<laughs> Śmieszna. Ale nie podoba mi się.
Śmiesznie wygląda.
Wezmę może. O, ta jest ładna.
O, to, to fajnie. Dobra, to teraz klikamy, słuchajcie, skoro mamy już tyle gwiazdeczek. O matko, aż siedemdziesiąt na sto. A teraz weźmiemy sobie jakieś spodenki dla niej.
Spodenki.
Może krótkie, co?
Te chyba są do kompletu.
Dobrze, super, wiemy już to, że musimy kupić ci portki. Aha, fajnie.
Co to jest?
<laughs> Ja nie wiem, zdjęcie dostała jakieś.
A, patrz, jakieś tutaj jakby lajki, nie?
No.
U góry.
Lajki, wow!
<laughs> Serduszka.
Dobra, to my tego nie chcemy. Dobra, i teraz spodenki. Zobaczymy w tych, jak będzie wyglądała. Nie, to nie tak do koloru.
Nie, nie, te kompletnie nie pasują. A może te, te weź z tym niebieskim na dole?
To nie, to trzeba kupić. Właśnie to?
Niżej. Tu.
To trzeba właśnie niestety, żeby... Aha, te!
No zobacz.
O!
No, nawet pasują.
Fajnie wygląda, nie? Fajnie, nie? I zobaczcie, ile gwiazdeczek dostałyśmy. sto na sto mamy już.
Tu są jakieś punkciki. A co tu dalej jeszcze jest?
Skarpetki.
Skarpetki.
Jakie śmieszne, spójrzcie! Dobra, to weźmiemy, nie wiem jakie skarpetki. Yy, i kolorowe.
<laughs>
Ha, jak śmiesznie, ale fajowo wygląda.
Jej, śmiesznie trochę, no.
No dobra, to teraz buty, co? Zmieniamy?
Dobra, buty.
Dobra. Butki.
Wow, ale duży wybór.
No ja, ja nawet nie mam tyle butów.
Ja też nie wiem, które.
Wiesz, co mi się podobało chyba te.
Te?
No, kot, jak śmiesznie ona wygląda w tych skarpetkach, widzicie?
Śmiesznie, kompletnie to trochę nie pasuje, a może takie jednak.
O. Dobra, tam nie musi pasować, ważne, żeby była ubrana.
Właśnie.
Dobra, i teraz to co, takie butki zostawiamy?
Tu jeszcze coś ma, zobacz, jeszcze nie wszystko.
To jest chyba na rękę, słuchaj.
No, jakiś taki ala zegarek.
To damy jej pomarańczowy. <laughs>
Dobra, niech będzie kolorowa. <laughs>
Właśnie, nasza, słuchajcie, nasza pani jest kolorowa na fitness. Nie jest ubrana, że tak powiem, kolorystycznie, tylko ubraliśmy ją tak prawie jak, jak klauna.
Oj tam, oj tam. Ale spodnie do bluzki pasują.
Dobra. To to chyba wszystko. To klikamy sobie tutaj na ten znaczek. O! I co? I to już wszystko.
Już jest.
Aha, i teraz idziemy tutaj.
Nie, teraz dalej.
Wow!
Fitness klub chyba.
Dobra, to klikamy sobie.
Może będziesz ćwiczyć?
Czekamy. Czekamy. Wow! I zobacz, teraz trzeba jej ruchy wybrać, ale fajowo.
Wow! Bo ona chyba prowadzi te zajęcia, nie?
No i trzeba klikać. Mamy dostępne te żółte wszystkie, oprócz tego zielone i to zielone.
Aha.
No, a z niebieskiego nie mamy nic dostępne.
Dobra, to ja klikam.
To klikaj.
Jestem ciekawa, co ona robi.
O. I możesz troszkę różne wybrać, nie? O.
A, bo to cały układ jest, zobacz.
No i tu już możemy, i tu już więcej nie możemy, widzisz?
Aha.
Dobra, i teraz trzeba kliknąć.
Zobacz jeszcze ten zielony.
Tylko my już nie mamy miejsca, bo mamy już zablokowane niestety, wiecie?
A.
Dobra, to teraz trzeba to kliknąć. Wow, i zaraz będziemy mogli oglądać! <gasps> Jak ćwiczy, spójrzcie! A, i teraz możemy dać...
To jest ten układ, który robiłyśmy chyba.
Zobacz, jak fajnie!
Wow!
No! Ale ładnie tańczy.
Ale jak wszyscy ładnie ćwiczą i jak równo, nie?
O, i liście lecą! Ale fajowo!
A to jakieś światełka?
No!
O, jak na dyskotece.
Ale fajna jest ta gra! Podoba mi się. Ale ładnie tańczy, ja tak nie umiem. O tak. <laughs> Śmiesznie. Dobra, i ostatni idzie już ruch.
Aha.
Nasz. O, i koniec.
Koniec układu.
Ale fajnie. Brawo! I fotę dostała. Super. Dobra, co my teraz tutaj możemy robić sobie?
Pewnie jakieś kolejne zadania będą.
Pewnie tak, o, klikamy w to. Dobrze. Mhm. No dobrze. Mhm. Dobra. To krzyżykiem. O, i jeszcze raz. Puszczamy sobie?
Jakieś wyniki?
Czy ja klikłam? Wow, widzicie?
A, tutaj wyniki. Wyniki tego występu.
Za ubranie, ale zobacz, za ubranie dostałyśmy osiemdziesiąt.
osiemdziesiąt.
Za chyba, nie wiem za co, dwadzieścia i za chyba ruchy siedemdziesiąt pięć, czyli razem mamy ile?
Ćwiczenia? Może?
Tutaj mamy sto siedemdziesiąt pięć plus trzysta trzydzieści siedem.
trzydzieści siedem od fanów coś.
O, i dwa medale dostałyśmy.
Wow, super.
Fajnie, dobra, to klikamy dalej. To nie, to yy, jeszcze raz gramy?
No nie wiem.
To krzyżykiem, dobra.
Zobaczymy, co teraz będzie jeszcze, nie?
Właśnie, zobaczymy.
Może jakieś coś nowego.
To słuchajcie, kochani, Patrycja chce wam coś fajnego powiedzieć.
Zobaczcie, możemy iść w kolejne miejsce.
O, w make-up!
Będziemy robić makijaż.
Właśnie, ale jeszcze coś miałaś innego powiedzieć, nie pamiętasz?
Wow. A, bo nam się pokazała taka tabelka i my zajęłyśmy piąte miejsce.
No. Piąte miejsce, trochę...
To chyba naprawdę dobrze, jak na pierwszy występ, nie?
Dobrze, właśnie, właśnie, bo to był nasz pierwszy raz, słuchajcie, jak graliśmy w tą gierkę, więc ja jestem zadowolona!
Ja też, super.
Dobra, to co, robimy makijaż?
Dobra.
To klikamy w makijaż, słuchajcie.
Już się ładuje.
E, przepraszamy was bardzo, ale ja nie umiem tego wyłączyć, niestety.
Ale ma duże oczy, zobacz.
Wow! No, ale ma super rewelacja.
Wow.
To co, jak ją malujemy?
No, nie wiem, jaki kolor ci się podoba.
To są, to są cienie do oczu, nie?
Mhm. Nie wiem, wezmę fioletowe? <laughs>
O, wiesz, ale fajnie, spójrzcie. Dobra.
Wow.
O, i trzy gwiazdeczki dostałyśmy. Fajnie.
Zobaczymy dalej, co jest.
Teraz to jest chyba kredka, mi się wydaje, wiecie?
No, kredka. Wezmę jakąś ciemną. A ty, Monika, lubisz się malować?
No, ciemną. Ja lubię się malować. Ale tak nie za bardzo lubię się malować. A ty?
Wow. No, lubię, lubię.
A wy lubicie się malować, to napiszcie nam o tym w komentarzu, a jeśli nie, czy kiedyś tak, wiecie, po kryjomu próbowaliście, żeby rodzice na przykład nie widzieli. <laughs>
Jakąś szminkę, pomadkę? Dobra.
O, dobra.
Teraz mamy rzęsy.
To są rzęs, rzęsy, no.
Takie duże, no.
Czarne chyba damy, nie?
Trochę wyglądają, jakby były posklejane.
Wow. No właśnie. Ja czasami mam takie.
<laughs>
<laughs> Jak szybko się maluje.
Dobra.
I teraz usta.
Usteczka.
Dobra.
I jaką szminkę jej wybrać?
Yy, szminkę może, nie wiem. Yy.
O, patrz, znowu fota.
O! No, fotę zrobiła!
I znowu te lajki, zobacz, ile już ich ma. trzysta pięćdziesiąt dwa tam były.
Fajnie. Dobra, to jaką dajemy szminkę? Yy, różową mamy zablokowaną, a mi się tak podoba.
A ta?
Dobra, to są... W sumie jaką pomadkę bierzemy?
Nie wiem, weź tą różową tutaj.
Tą?
Kliknij, no, tą.
Tą? Dobra. A to trzeba...
Tylko uważaj, żeby tamtej nie kliknąć obok.
O. Ale ładnie wygląda.
Ale ładne usta.
O, dobra, już jest pomalowana perfekcyjnie. O.
Okej.
I trzy gwiazdeczki, właśnie, trzy gwiazdeczki.
Znowu punkciki.
Dobra, to chyba koniec. A teraz co?
Nie, jeszcze tutaj coś jest, zobacz. Jeszcze coś tam jest.
O, to brokat!
Brokat do ust.
Dobra.
To?
No, dawaj. Ale ślicznie wygląda, widzicie to?
Wow.
Dobra.
Okej. To już jest.
I co my tutaj jeszcze mamy?
Jeszcze tam niżej.
Puder! Albo cień. Wow, na policzki spójrzcie, jak fajnie.
Który wybrać, jak myślisz?
Może ten? Albo może jakiś taki jasny róż? Jest coś takiego?
A ten ciemny? Zobaczymy, jak będzie wyglądało.
O, zobacz ten.
Chyba nie jest za ciemny, nie?
O, fajnie wygląda, fajnie wygląda, podoba mi się.
Mi też się bardzo podoba.
Ile gwiazdeczek zdobywamy, widzicie to? To teraz weźmiemy to.
Kolejne trzy.
A to co to jest?
Wow.
A, może być tatuaż jakiś na przykład, albo coś narysowane na buźce.
Tatuaż. Ojej.
O, wow! To ten biały bierzemy?
Który ci się podoba?
Ten biały?
No zobaczmy.
To co, słuchajcie, ja kliknę.
Ślicznie.
Fajnie, nie? Może być. Czy coś, coś innego?
No, może być. Ja bym to zostawiła. Albo jeszcze zobaczmy ten czarny.
Dobra. O.
To który?
Nie, to ten. Zostajemy przy tym czarnym.
Ten. Dobra, zostaje ten.
No, dobra. To klikamy. To już chyba wszystko. Nic tutaj chyba nie ma. Czy coś jeszcze jest? Nie, nie ma. Wszystko jest już, żeśmy wykorzystały.
Nie. Czyli jest gotowa.
Czyli jest gotowa, słuchajcie, to klikamy. Eee, I kontynuujemy.
Czekamy, czekamy.
<gasps> Wow! Będzie znowu występowała.
Wow.
O, dobra.
A nie, zobacz, co teraz?
A nie. I teraz musimy iść znowu do tego fitnessu naszego, wiecie?
Chyba znowu będzie występ.
No, fajnie. W nowym makijażu, super.
Mm.
Dobra. A mogę teraz ja zrobić układ?
No dobra, dobra.
Dobra. Teraz ja to myślę, ale fajowo. I co, nie możemy tutaj być? Hmm. To co sprawdzamy jeszcze? Do salonu możemy iść, włosy.
O! Musimy jej zrobić fryzurę przecież jeszcze, no właśnie.
No właśnie. Dobra, to czekamy.
Nie ma tak szybko.
No nie ma. O, ale fajowo.
Wow.
Dobra, to co my tutaj możemy robić, bo ja nie wiem.
To co? Musimy to... Dobra, ja spróbuję.
O, to próbuj, bo ty widzę ogarniasz takie tematy. O, ile piany.
O, jakaś piana. Już?
Dobra. I teraz możemy chyba...
Suszarka?
Suszarka to jest? Albo nie, to myjcie chyba.
A nie, to spłukiwanie. No właśnie, za szybko na suszarkę.
<laughs>
Ale płuczemy, płuczemy. No trzeba dokładnie. Słabo chyba ta woda leci, bo tak długo to trwa.
No, strasznie długo, właśnie.
Nie? Ledwo co.
Ale już nam idzie w miarę dobrze.
Już prawie, zobaczcie. Jeszcze takie dwa małe kawałeczki. Tutaj poleję na jeden i na drugi.
O, jeszcze tylko kilka bąbelków zostało i zaraz będzie gotowa.
O, jeszcze chwilka. Dobra, myję, myję, szoruję.
O.
O.
Dobra.
O, w końcu.
No, ile gwiazdek? Pięć gwiazdek. Teraz suszarka. To ja będę suszyła.
Teraz ty, Monia, suszysz.
Żuuu, suszymy.
<laughs> No, suszenie trochę lepiej idzie niż to płukanie.
Dobra. O, wow, fajnie.
Dobra, teraz trzeba czesać.
Grzebyk, możesz ją czesać.
Jeju, co to?
Jakieś robaki się tam pojawiły.
Straszne.
No, i znowu.
A nie trzeba ich jakoś złapać? Poczekaj.
A no właśnie, trzeba je chyba łapać.
Próbuj.
Ona ma jakieś robaki we włosach.
Patrz, zobacz, ja je muszę zabijać chyba.
O matko. O fuj, ona miała robale.
Co to było?
To chyba wszy. <laughs>
Przestań!
O matko.
No ma takie ładne włosy i takie coś w nich.
Dobra. A teraz możemy zrobić jej kolor.
Farba.
Tak, to jaki bierzemy? Czarny?
Nie wiem, zobaczę to.
To bierz to.
Blond.
O, ładnie.
Ładnie. Jeszcze zobaczymy czarny szybko.
O nie.
Nie.
Blond ładniejszy.
Pasuje jej bardziej blond.
No, dobra. I teraz co? Grzebyk, nie?
Mhm.
O, a czy kitka, czy rozpuszczone ma mieć? Jak sądzisz?
Wybieramy. Jestem ciekawa tej fryzurki. Czekaj.
O, ładnie.
Taki kucyk.
Fajnie wygląda.
Warkoczyk.
Podoba ci się? Prawie tak samo jak ja wygląda.
No, może tak. <laughs> Podobnie.
Dobra.
Dobra.
I co my teraz jeszcze robimy? O, gwiazdeczki.
sto na sto.
I chyba już okej. <gasps> Wow!
Znowu zdjęcie.
Fajnie, dobra.
Patrz, znowu lajki.
trzysta sześćdziesiąt serduszek dostałyśmy.
Dużo.
Dobra, to okej, gotowa jest nasza laleczka. <gasps> Tak!
O! Ale jak już ładnie wygląda teraz, co?
I możemy, słuchaj, jeszcze scenę sobie wybrać. <gasps> Taką?
No.
Dobra. I głośniki nawet można zmienić. O!
Wow.
To słuchajcie, możemy sobie teraz zmienić scenę. O, podłoga, dobra, to jaką bierzemy?
Podłogę. Różową.
O, super!
Dobra, zostaje chyba, nie?
Spodenki jakie są tutaj, coś? O matko! O, zmienimy im strój.
A, to dla tych występujących.
Fajnie, nie?
Dobra, możemy zostawić ten.
Dobra. I chyba już jest okej, co? Czy coś jeszcze zmieniamy?
Patrz, jeszcze tutaj mamy dalej.
O, muzykę można zmienić.
Muzyka.
O, weź to.
Zobaczymy tą.
Tom, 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 no. Dobra, o.
Dobra, niech będzie.
I światła jeszcze możemy zmienić. Na niebieskie. O. I gotowe, nie?
Dobra.
Dobra. To uwaga.
I patrzymy dalej.
Dobra, to ja wezmę to, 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 to. I chyba wszystko.
I chyba już.
Dobra, to co?
I tańczą. <laughs>
Sprawdzamy? To sprawdzamy, słuchajcie. Uwaga.
Zaraz zobaczymy, jak im pójdzie.
Dobra.
Trzymamy za nich kciuki.
No, mam nadzieję, że będzie okej, słuchajcie.
<laughs> Ale się wyginają.
To nasz drugi występ dopiero.
Monia, spróbuj dzisiaj zatańczyć taki układ.
Ja tak zatańczę. Raz, dwa i trzy i cztery. Dobra. Dobra. Ładnie tańczą, podoba mi się.
Mhm. No mi też.
No, oj. Dobra. I ostatni układ, właśnie ostatni ruch, element i...
Już kończą.
I co mamy?
Koniec. Już.
Koniec.
O, jakie brawa dostali!
Brawo! Wow, fajnie, no to co?
Wow!
No to chyba koniec, nie?
Mhm.
Tak?
Chyba tak. Jeszcze tutaj zróbmy. Okej. I co teraz?
No. I koniec naszej gierki, kochani!
Koniec!
To słuchajcie, zakończyliśmy naszą gierkę z fitnessem. Mam nadzieję, że Wam się podobało, bo nam się bardzo podobało.
Bardzo podobało.
Właśnie, było bardzo fajnie, ale najbardziej mi się podobał ten makijaż, jak można było jej robić, prawda?
Mi też ten makijaż i ta fryzura to było chyba dla mnie najciekawsze ze wszystkiego.
No, fryzurę miała fajną. No to jak to dla nas, dla, dla bab, no fryzura i makijaż to wszystko dla nas jest fajne, prawda?
<laughs> Tak.
Więc jeśli Wam się, kochani, podobało, to zostawcie łapkę w górę, napiszcie nam w komentarzu, czy Wy uprawiacie jakiś sport i jaki, albo na przykład, albo jaki sport lubicie, na przykład niekoniecznie właśnie czy tańczycie, czy śpiewacie, czy cokolwiek robicie, prawda?
Właśnie. Tańczycie może? Tak.
No, to zostawcie łapki w górę, kochani, i widzimy się w kolejnym odcinku.
W górę!
Pa, pa!
Pa!